Agnieszka kręci.
Kurwa z programu Kto wiedział, kto wiedział, kto wie.
Okej, już kręci.
Dzień dobry Państwu.
A to się kręci, kręci się.
Dobry wieczór. Jesteśmy w programie dzisiaj kropka net i mamy gościa specjalnego pana Kulczyka. Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Witam pana, witam pana.
Tak.
Proszę pana, pierwsze pytanie, jakie mogę panu zadać, to jest ten.
Słucham.
Jak tam pana sprawy biznesowe?
No wie pani, jak to jest? W Polsce trzeba hajs wyciągać od wszystkich.
Ale my jesteśmy w Ameryce, proszę pana.
Ale on ciągle żyje
Mówię teraz o Polsce, daj mi pani
Ale jesteśmy w
Polską.
dokończyć.
Ameryce, nie?
Biznes się wszędzie kręci dookoła świata. W jednym miejscu będziesz tylko brała pieniądze, to nie wyjdzie, tak, okej? Będziesz biedna i na bruku będziesz siedzieć, nie?
Proszę pana, ale ja mówię o Ameryce teraz.
W Ameryce jest chujowo, tutaj tu za dużo konkurencji, trzeba dookoła świata jeździć, nie?
Panie Kulczyk, a proszę mi teraz powiedzieć, jak tam pan na sprawy biznes majtkowe? Czy ma pan jakąś partnerkę taką?
A bo to jedną, ale...
Proszę pana, jesteśmy na żywo, proszę się uspokoić.
<clears throat> Przepraszam.
Ciśnienie mu rośnie.
Ale jeżeli chodzi o sprawę majtkowych, no to tak, najczęściej schodzą stringi.
No to pan w stringach chodzi?
Taki...
Panie Kulczyk, proszę pana.
Najbardziej lubię dziewczyny w stringach, nie? A i nie tylko ja, połowa chłopaków na świecie teraz właśnie
A ja cię ubrałem.
Ty też, Witoldzie?
Słucham.
tak lubi.
Lubisz
Ja
O, to jest nasz...
stringi?
czekam, bo ja mam jedno pytanie do pana Kulczyka.
O, tu jest jakiś...
Czy to jest ta osoba, której dzisiaj mieliśmy wyciąć nerkę i sprzedać?
Proszę państwa, nie, nie! Proszę pana,
Ta
Nie, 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 nie.
proszę pana.
mała tutaj, o.
Ja?
Nie, nie, ta nerka jest za bardzo przepita, ten biznes nie przejdzie.
Aha.
Panie Kulczyk właśnie, jak, jaki pan ostatnio biznes rozkręcił, proszę mi powiedzieć.
<clears throat> Tak. Ostatnim razem, niech pomyślę. Przyjechałem do tej tutaj pani, co teraz nagrywa.
Niech pomyślę.
To jest pani, pani reżyser tutaj.
Pani reżyserka Agnieszka Mazowsze,
Aga, nie! Dzień dobry.
Będziesz miał kurwa Mazowsze.
Zobacz, tam jest Ameryka.
<laughs> która ma trochę problem z nerwami, ale
Ale fajnie tam jest, nie?
Bo za mało piję.
można z nią dobre biznesy robić, na przykład sprzedaje swojej koleżanki
Ej, a piwo jest jeszcze? Nie ma piwa już, nie? Kurwa, zajebał.
Słyszysz? Ja cię sprzedaję.
Proszę, tak, ja wiem. Ej.
za, ma <laughs> za małe grosze, ale a dużo, a dużo benefitów z tego idzie, prawda?
Ale idzie, idzie piwo. Dobrze, proszę państwa, to był Kulczyk.
I wtedy...
<laughs> Dziękujemy.
Dziękuję!
Okej, okej, teraz...
Jeszcze nie skończyłem!
Dziękujemy, dziękujemy.
Teraz wspólnie Kulczyka jeszcze, bo mamy minutę i
No to ja...
A i tutaj to był wspólnik
siedem sekund.
Ej,
Ja nie mogę się
Kulczyka.
ej, ej, ej.
wypowiadać.
Dziękuję, pan Witold, Witold Maj, Majewski.
Ja tutaj próbuję sobie nakręcić karierę kobieto, a ty mnie próbujesz odciąć?
Ej, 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 ty, ty już
Proszę!
Yo!
Ej, chwila,
byłeś, ty już byłeś.
To nie jest takie dobre.
moment.
Co
Co, co, co?
Ja nie mogę się wypowiadać na temat.
kurwa, co? Co?
To by było tyle na temat pana Kulczyka.
Pan Kulczyk się unosił, potrzymaj to, potrzymaj.
A on jest Majewski, ten z tego Majewski Show.
Potrzymaj, potrzymaj, no, no co, no.
Co no?
Nie nagrywa.
Ej, poczekaj, Aga, wyłącz, wyłącz to i będziemy się bić z tym.
Nagrywa? Dalej.
No nagrywa, cały czas nagrywa, wszystko nagrywa.
Nie, poczekaj, weź, weź taki krótki filmik nakręcimy, jak się bijemy.
No, dobra, to przestań. Pokaż, bo ty się na tym nie znasz.